Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o zawirowania wokół ułaskawienia NBA Youngboya, Popek pomógł bezdomnemu, Kajtek o niesnackach z Kinnym Zimmerem, przyszły prezydent o rapie, RydaWarrior nie odpuszcza Nafasowi, Sentino sabotuje nową płytę? NBA Youngboy, pomimo głośnego ułaskawienia przez Donalda Trumpa, wcale nie może spać spokojnie. Choć decyzja prezydenta USA w teorii zakończyła jego problemy z prawem na tle federalnym, to lokalne władze w Utah dają jasno do zrozumienia, że sprawa w ich oczach wcale nie jest jeszcze zamknięta. Cała sytuacja dotyczy wcześniejszych zarzutów dotyczących posiadania broni palnej, za które raper miał odbywać długą próbę zamiast wyroku więzienia. Trump, znany z ułaskawienia niektórych artystów, w tym m.in. Lil Wayne'a czy Kodaka Blacka, zdecydował się również objąć swoim gestem Youngboya, co miało pozwolić raperowi na symboliczne czyste konto i skupienie się na swojej karierze. Problem jednak w tym, że nie wszyscy są tą decyzją zachwyceni. Przedstawiciele władz z Utah, stanu, w którym toczyła się część postępowania wobec Youngboya, wyrazili sprzeciw wobec prezydenckiego ułaskawienia. W ich ocenie wymiar sprawiedliwości działał w tej sprawie prawidłowo i skutecznie, a raper przyznał się do winy. Niektórzy lokalni politycy zapowiadają nawet, że mimo decyzji z Białego Domu będą kontynuować działania przeciwko artyście na poziomie stanowym. Mimo całej kontrowersji, Youngboy publicznie podziękował za gest ułaskawienia, zaznaczając, że chce iść naprzód jako artysta, ojciec i człowiek. Ale nie zmienia to jednak faktu, że jego sytuacja prawna pozostaje cały czas niepewna, a temat może jeszcze długo wracać do przestrzeni medialnej. I w tle całej tej sprawy pojawia się również kontekst polityczny. Trump od lat buduje swój wizerunek jako polityk otwarty na kulturę hip-hopową, co potwierdzają jego wcześniejsze decyzje wobec niektórych artystów. Co po niektórzy odbierają to nawet jako próbę zyskania poparcia wśród młodszego, afroamerykańskiego elektoratu, który mimo politycznych różnic z dużą uwagą śledzi losy idolów ze sceny rapowej. Na ten moment jeszcze nie wiadomo, czy ewentualne dalsze działania wymiaru sprawiedliwości w Utah rzeczywiście przyniosą konsekwencje dla rapera. Pewne jest jednak to, że nawet prezydenckie ułaskawienie nie zawsze oznacza definitywny koniec kłopotów z prawem, szczególnie gdy w grę wchodzą emocje lokalnych władz i polityczne napięcia. Popek po raz kolejny zaskoczył swoich fanów, ale tym razem nie nowym kawałkiem czy kontrowersyjnym występem, a gestem, który wywołał poruszenie w sieci. Mianowicie król Albanii opublikował w sieci krótkie nagranie, na którym widać, jak podchodzi do śpiącego na ulicy mężczyzny. Raper chwilę przy nim przystanął, zaśpiewał mu coś w formie kołysanki, a następnie zostawił mu 20 zł. W tle padł komentarz, że sam kiedyś był w podobnym miejscu, także ten krótki moment miał mocny przekaz. Popek postanowił podzielić się z kimś, kto najwyraźniej znalazł się na samym dnie, podobnie jak on kiedyś.
Jak chcesz mieć luzik, to zapadnij w trzecią śpiączkę, a nikogo już nie wkurwisz. Obiecuję ci, I promise, na kolanach dam ci buzi. Popuść śpi, popuść śpi, słodkich snów.
Ja też kiedyś byłem taki. Zanim zostałem podciętą mordą, ram pam pam pam. Idę do studia nagrywać. Uff. Normalny dzień w biurze.
Nagranie dość szybko obiegło internet, wywołało poruszenie. Jedni docenili gest, inni doszukiwali się w tym pokazówki, ale niezależnie od intencji, raper przypomniał o tych, o których bardzo często zapominamy jako społeczeństwo. Na polskiej scenie coraz częściej pojawiają się momenty, w których młodzi raperzy otwarcie dzielą się swoimi doświadczeniami i emocjami związanymi z branżą. A tym razem głos zabrał po prostu Kajtek, czyli finalista programu Rytm plus Flow Polska, który to w ostatnich miesiącach przyciągnął uwagę nie tylko swoim stylem, ale i szczerością. W nowym kawałku zatytułowanym Potwory i Spółka, Kajtek wprost wspomniał o Kinnym Zimmerze, sugerując, że ten nie potraktował go z należytą sympatią. I choć na pierwszy rzut oka może wydawać się, że to tylko krótka linijka w numerze, to sam Kajtek zdecydował się później rozwinąć ten temat w jednym z wywiadów. Jak wyjaśnił, sytuacja dotyczy momentu, kiedy zbliżył się do Kiniego jako fan z uznaniem dla jego twórczości, ale zamiast zwykłej uprzejmości spotkał się z postawą, która go bardzo rozczarowała. I według Kajtka nie chodzi tu o żaden wielki konflikt, a raczej o przykre doświadczenie, które dało mu po prostu do myślenia. Raper podkreślił, że nie oczekiwał wiele, po prostu zwykłego szacunku, a jak sam stwierdził, skoro muzyka ma być szczera, to takie sytuacje również warto komentować otwarcie.
Jestem zszokowana delikatnie, jeżeli chodzi o sam utwór finałowy. Zdziwiłam się względem takiego małego kuksańca do Kiniego Zimmera. Dlaczego?
Wiesz co? Nie wiem, czy taki wywiad to jest forma, w której chciałbym to poruszać. Mogę powiedzieć po prostu, że podszedłem do niego z poziomu fana jego muzyki, a w zamian dostałem średnie traktowanie, takie, którego po prostu ja nie szanuję i też trochę dla mnie brak szacunku. Więc uważam, że jeśli muzyka ma być szczera, to czemu by nie mówić o takich rzeczach?
Okej.
Warto także przypomnieć, że kilka tygodni temu Kajtek otwarcie skomentował też temat swojej relacji z SBM Label, co jasno pokazuje, że nie boi się mówić tego, co myśli, nawet jeżeli chodzi o ludzi, którzy mają już ugruntowaną pozycję w branży. A taki przekaz trafia do coraz większej grupy słuchaczy, szczególnie tych, którzy cenią sobie prawdziwość ponad marketingową pozę. Czy z tej wymiany zdań wyniknie coś więcej? Na razie Kinny Zimmer nie odniósł się do słów Kajtka, jednak biorąc pod uwagę charakter obu artystów, nie jest wykluczone, że sprawa jeszcze nie wróci. Pytanie tylko, czy jako temat beefu, czy może szansa na wyjaśnienie i jednak pojednanie. Wybory prezydenckie już za nami, emocje opadły, głosy podliczone, a Polska oficjalnie wybrała nową głowę państwa. Zwycięzcą okazał się Karol Nawrocki, który pokonał swojego rywala w wyjątkowo zaciętym starciu. Ale co ciekawe, tuż po ogłoszeniu wyników w sieci ponownie zaczęły krążyć fragmenty starszego wywiadu, w którym to przyszły prezydent wypowiada się na temat polskiego rapu. Materiał, który wyciągnięto na nowo, to rozmowa Nawrockiego z żurnalistą, czyli jednym z najpopularniejszych podcastowych gospodarzy w całym kraju. To właśnie tam Nawrocki został zapytany o to, czego słucha prywatnie i czy ma jakiś kontakt z rapem. No i okazało się, że jak najbardziej i to nie na siłę czy z pozycji polityka próbującego przypodobać się młodszym.
W wywiadzie padło kilka ksywek, które pokazują, że nowy prezydent nie tylko zna klasykę, ale faktycznie dorastał z rapem w tle. Wśród artystów, których szczególnie wspominał, znaleźli się przykładowo Liroy, Peja i Kęke, a więc ksywki, które miały ogromny wpływ na kształtowanie całej polskiej sceny.
Jestem bardziej przywiązany do polskiego rapu, polskiego hip-hopu.
To kogo pan słuchał w młodości? No bo jednak pan, kiedy dorastał, to ten polski hip-hop naprawdę wyrastał. To kogo pan słuchał?
Na pewno jednego z pana gości słuchałem jako nastolatek, taki 17, 16, 15 latek, to były bardzo znane rytmy i to były chyba, to chyba były pierwsze takie rytmy hip-hopowe, które pojawiały się.
To był Liroy?
Czuję wrażliwość Kękę, podoba mi się Kęke. Nie wiem, czy byłby z tego zadowolony Rysiek Peja, że mówię także o nim jako o kimś, kto dostarcza mi dawkę muzycznych emocji. Myślę, że wokół tych wykonawców najlepiej się czuję.
No i to wyznanie z jednej strony zaskoczyło, a z drugiej spotkało się z pozytywnym odbiorem. Wielu słuchaczy przyznało, że fajnie słyszeć, iż ktoś z tak wysokiego szczebla nie wypiera się korzeni kultury ulicznej, tylko szczerze mówi o tym, co sam kiedyś katował na słuchawkach. Na razie trudno przewidzieć, czy Karol Nawrocki jeszcze kiedyś wróci do tego tematu i czy w trakcie swojej prezydentury będzie jakoś nawiązywał do świata muzyki. Ale jedno wiemy, polska scena hip-hopowa na pewno odnotowała to wyznanie i będzie się temu bacznie przyglądać, bo w końcu niecodziennie się słyszy, że prezydent Polski słuchał Pei, Liroya czy Kenkiego. Wczoraj omawiałem dla was sprawę konfliktu między Nafasem a Rydą i jak się okazuje, temat nie zamierza ucichnąć. Wręcz przeciwnie, sytuacja w ostatnich godzinach nabrała jeszcze większego tempa i pojawiły się zupełnie nowe wątki. Zaczęło się od relacji Rydy, który wrzucił Instastory, oskarżając Nafasa o usunięcie kawałka Motorola z kanału EBK. Według Rydy był to akt czystej złośliwości, a sam Nafas miał nie tylko unikać konfrontacji 1 na 1, ale jak stwierdził Ryda, został przez niego publicznie ośmieszony, a w dodatku miał wyłapać kilka liści.
Siemano, siemano, widziałem, że ten lamus usunął Motorolę. Jest okej, bo ma dostęp do kanału EBK. Ale jest zwykłym lamusem Nafas, bo nie chciał wyjść jeden na jeden. Został upokorzony, dostał parę liści i jakby nauczył się pokory. A jak się nie nauczył, to zawsze się jej może nauczyć jeszcze raz. RydaWarrior na wszystkich platformach streamingowych.
Ale to nie wszystko. Do internetu trafiło bowiem zdjęcie kartki, która jak można się domyślać, została wysłana prosto zza krat przez Enzo. Kartka zawiera jasny i bardzo bezpośredni przekaz. Enzo przyznał, że współpraca z Rydą była dla niego błędem, zapewnił, że nie łączy ich żadna relacja i nigdy nie byli sobie bliscy. W dalszej części napisał, że Ryda jest dla niego całkowicie skreślony, ostrzegł go, by nigdy nie groził jego rodzinie i zaznaczył, że takie działania mogą się dla niego bardzo źle skończyć. Dodatkowo na reakcję Nafasa długo nie trzeba było czekać. Udostępnił on zdjęcie kartki z wiadomością swojego brata i dodał do tego mocny komentarz, wyśmiewając przy tym Rydę. Zasugerował, by ten najpierw zadbał o higienę, zmienił koszulkę, przestał konfabulować i wziął leki. Umyj się najpierw, zmień koszulkę, w której chodzisz 3 dni, następnie przeczytaj sobie definicję słowa konfabulacja, weź leki na schizofrenię i przestań gwiazdorzyć w internecie.
Wszystko wskazuje na to, że konflikt między tymi postaciami jeszcze się nie zakończył, a wręcz przeciwnie, może wkroczyć na kolejny, jeszcze wyższy poziom. Napiszcie w sekcji komentarzy, co wy o tym sądzicie i generalnie jak zapatrujecie się na całą tą spinę. Od dłuższego czasu nie brakuje w internecie informacji, że między Sentino a Truemanem nie dzieje się najlepiej. I choć obaj od dłuższego czasu nie mają ze sobą żadnego kontaktu, to pod względem muzycznym, przynajmniej dla jednego z nich, wszystko wygląda jak bajka. Alvarez notuje właśnie swój najlepszy okres od bardzo dawna, a może nawet w całej karierze. Pobił właśnie swój własny rekord miesięcznych słuchaczy na Spotify, a jego najnowszy numer Casablanca szturmem wdarł się na wszystkie listy odtworzeń. Dla wielu jest to pierwszy tak potężny hit od czasów największego boom na Sentino, co tylko podkreśla, jak dobrze poukładany jest jego obecny marketing i jak skutecznie prowadzone są jego wydania. Nawet mimo tego, że artysta praktycznie nie udziela się publicznie, a jak już to robi, to raczej z negatywnym wydźwiękiem. No i właśnie w tym kontekście zrobiło się znowu głośno o Truemanie. W ostatnich godzinach postanowił on bowiem odezwać się do swoich obserwatorów i przekazał niepokojące wieści z kulis branży. Jak sam przyznał, docierają do niego sygnały, że Sentino, mimo trwającego między nimi milczenia, rzekomo próbuje zablokować jego nadchodzący projekt, który jest dosłownie krok od premiery, bo do wydania zostało jakoś 3 dni.
Chodzą mnie głosy z backstage'u, że Sentino próbuje zatrzymać płytę, która wychodzi w tą niedzielę. Coś tam pierdoli o jakichś bitach, o licencjach, o tym, o tamtym. Sebastian, dzięki mnie masz rekord na Spotify'u, masz 1 800 000 słuchaczy na Spotify'u, nigdy tyle nie miałeś. I moim zdaniem po płycie będziesz miał ponad 2 miliony, 2 miliony 200, 2 miliony 300 może. Więc czemu chcesz ją zatrzymać? Żeby zrobić mi na złość? Przecież to jest twoja płyta, którą odkupiłem. Za kwotę, którą ty podałeś, nawet jej nie negocjowałem. Więc czemu chcesz ją zatrzymać, skoro kupiłem ją w normalny, legalny sposób, dogadując się z tobą, bro? Przecież dobrze wiesz, że nie znajdziesz takiego drugiego małolata, który zrobi dla ciebie tyle roboty, co ja zrobiłem. Po co to robisz? Bro.
Na razie nie ma żadnej oficjalnej odpowiedzi ze strony Sento, ale znając dynamikę ich relacji, może się jeszcze sporo wydarzyć i to niekoniecznie na muzycznym pokładzie, a raczej na live'ach na Instagramie. Dobra, tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.